Jak co roku Towarzystwo Opieki nad Starym Cmentarzem zbiera, prowadzi kwestie, zbiera środki na renowację, remonty tych zabytkowych pomników, tych grobów, które tutaj na najstarszym cmentarzu w naszym mieście się znajdują. W tym roku szczególna kwestia związana z upamiętnieniem księży, który, który grób jest tuż przy bramie głównej, księdza Błażeja Kotwisa oraz księdza Eugeniusza Wolskiego, którego setna rocznica śmierci minęła dziewiętnastego października, więc mamy nadzieję, że z tych środków, które uda się w tym roku zebrać, te środki zostaną przeznaczone właśnie na renowację tego zabytkowego pomnika.
W imieniu całego zarządu chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, instytucjom, które włączyły się w dzisiejszą kwestię na Starym Cmentarzu. To bardzo ważne, abyśmy pamiętali o naszych przodkach, którzy tutaj spoczywają, którzy tworzyli historię naszego miasta. Dlatego wszystkie osoby, które tak chętnie włączają się w kwestię, są dla mnie bardzo ważne. Osobiście chciałabym wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować, a przede wszystkim podziękować mieszkańcom naszego miasta, którzy bardzo hojnie wspierają jak co roku nasze kwesty, dzięki którym mogliśmy już wyremontować wiele, zrobić alejki od bramy głównej, bramy mniejszej. Dziś pora na remont kolejnego pomnika, pomnika księdza Wolskiego, gdzie też również spoczywają księża, jak między innymi ksiądz Błażej Kotwis. Dlatego z całego serca dziękuję.
Ten cmentarz, na którym się znajdu-, znajdujemy, zawiera około trzech tysięcy osób pochowanych na nim. Najstarszy grób to jest połowa wieku dziewiętnastego. Należy, tam, został tam pochowany Dominik Rej, który został zamordowany podczas rabacji chłopskiej w czterdziestym ósmym roku. Poza tym są, są groby bur-, burmistrzów, proboszczów dębickich, lekarzy, wojskowych i również nauczycieli, ludzi różnych stanów, różnych profesji.
Celem naszym jest odnowa zabytków, grobów, które tutaj mieszczą się na Starym Cmentarzu. W tym roku kwesta ta dedykowana jest na remont, odbudowę grobowca księdza Eugeniusza Wolskiego z okazji stulecia jego śmierci. A przypomnę, że ksiądz Eugeniusz Wolski, o czym pewno wielu mieszkańców Dębicy wie, a ci, którzy nie wiedzą, to powiem, że był długoletnim proboszczem parafii Świętej Jadwigi, że rozbudowywał nasz kościół parafialny.
Angażował się w wiele inicjatyw służących społeczeństwu, między innymi budował bursy dla dzieci, gimnazja i wiele, wiele innych działań podejmował na rzecz mieszkańców.
Dbamy o naszą historię, pielęgnujemy ją, dbamy o zabytkowe nagrobki, które znajdują się na starym cmentarzu. Jest to bardzo ważne. Pamiętajmy o tym, że duża część z tych pięknych, zabytkowych nagrobków dzisiaj już nie ma kto o nie dbać i dlatego my jako mieszkańcy miasta, jako władze miasta jesteśmy zobowiązani, żeby w taki sposób uczcić pamięć tych mieszkańców miasta, którzy tam są pochowani i żeby po prostu o te miejsca pochówku należycie dbać. Dlatego kwestujemy, zbieramy na to środki. Pamiętajmy, że są to zabytki i bardzo często remont takiego nagrobka nie jest tani. To są koszty około nawet czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Dlatego zachęcamy wszystkich mieszkańców do tego, żeby nas wsparli. Puszki są ciężkie, są pełne, z czego się bardzo cieszę. No i mam nadzieję, że Towarzystwo Opieki nad Starym Cmentarzem sukcesywnie co roku będzie miało z czego po prostu remontować zabytkowe nagrobki na naszym starym cmentarzu.
Bardzo dziękuję w imieniu Towarzystwa Opieki nad Starym Cmentarzem za złożone datki. Cieszę się bardzo, że są osoby, które wspierają naszą akcję. Dziękuję wszystkim, którzy zbierają. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobra akcja. Dzisiaj nam pogoda sprzyja. Myślę, że też w tych puszkach będzie więcej. No a co pieniążki pójdą na odnowę zabytków tej metropolii.
To są straszne koszty odnowienie tych, tych figurek, tych posągów, tych murków. Po prostu dobijamy tą kasę, żeby, żeby kiedyś to można było naprawdę oddać w całości i powiedzieć tak, społeczeństwo miasta, społeczeństwo powiatu, ludzie, którzy nie mieszkają w Dębicy, ale przyjeżdżają tutaj na święto Wszystkich Świętych, odnowili to, wybudowali praktycznie od nowa.
Dlaczego warto? Bo to są nasze zabytki, bo to jest nasza pamięć i to jest hołd też oddany tym, którzy tworzyli naszą Dębicę.
Zawsze warto wesprzeć nasz stary cmentarz. Jest tu szereg zacnych ludzi pochowanych, i dębiczan, i nie. Rodzina profesora Pendereckiego między innymi, mojej świętej pamięci mamusia również. Warto, naprawdę warto.
Jest to taka piękna idea, żeby pieniążki zebrać na renowację różnych zabytkowych nagrobków, ale również z tego co wiem, to tutaj część kostki było wykonane, także uważam, że jest to taki nawet obowiązek, który powinien na nas wszystkich spoczywać, żeby dbać o nagrobki, a przy okazji o pamięć tych, którzy po prostu tutaj spoczywają.
Dzięki tej inicjatywie zostały wyremontowane dwa odcinki chodnika, kilka nagrobków. No, wszyscy się pytają o kaplicę, ale kaplica akurat jest w rękach prywatnych. Mam nadzieję, że tutaj wspólnie z burmistrzem i z właścicielami kaplicy dojdziemy do jakiegoś porozumienia i będziemy mogli się też zająć w przyszłości kaplicą.
Stary cmentarz, który są piękne zabytki, nie tylko nasi najbliżsi tutaj leżą, możemy ich odwiedzać, ale właśnie jest dużo takich zabytków, które trzeba odnowić. Są to nietanie rzeczy, ale to najważniejsze i radość w sercu daje, że jest bardzo dużo ludzi, którzy chętnie wspomagają i dużo pieniążków dają, abyśmy mogli te pomniki odnawiać.
No warto oczywiście, aby wesprzeć tutaj odnowienie tych grobów, które są w Dębicy, są bardzo stare groby i trzeba jednak o tym pamiętać, aby pozostały dla naszych pokoleń, które po nas będą.
Dlaczego warto dbać? Pamięć jest bardzo ważna, nie tylko ze względów takich sentymentalnych, ale myślę dla, in, dla przyszłych pokoleń, żeby zobaczyli, jak wyglądała historia tego miejsca, tych ludzi.
Żeby chronić nasze dziedzictwo narodowe. Cmentarze to jest nasza historia, to jest nasza przeszłość. Jeżeli nie będziemy dbać o cmentarze, o pomniki, to młode pokolenia zapomną, nie będą pamiętać.
To jest cmentarz taki, tyle ma lat, jest przepiękny i powinna faktycznie być odnowiony. I przede wszystkim ta, ta kaplica.
Myślę, że to jest taka pamięć dla tych osób, które odeszły i taki przykład dla osób, które, które jeszcze po prostu przychodzą tutaj i odwiedzają, żeby przekazały sobie tą tradycję taką, żeby nie zapominać o osobach, które, no, które odeszły, które były dla nas bardzo ważne, które zostały w naszych też sercach oraz o tych, które były takie za, troszkę zapomniane, żeby też przypomnieć sobie tą pamięć. I to, to myślę, że to temu służy, a to, że tutaj jesteśmy, to też chcemy oddać taki w pewnym sensie hołd i, i taką pamięć.
Rodzina Bryniaków tutaj podarowała ten teren pod cmentarz, no to ja tym bardziej się czuję związany z tym miejscem.
No, trzeba to wszystko utrzymać, przecież <laughs> za darmo się to nie utrzymuje. Poza tym no, pamięć dla naszych zmarłych. Należy im się. Dużo dokonali w życiu. Zresztą jest piękny, historyczny cmentarz dodatkowo.